Siemano, siemano. Dzisiaj sobie pogramy w Robloxa i wam pokażę moją bazę po większym updatingu. Update'cie. Uwaga. Proszę. Dół. Mamy taki. To chyba tyle z tych najważniejszych. Oprócz. Uwaga. Pirulita Bicicleteira 2.5, potem jest wielkie połączenie La Grande Combinacion 10M, potem jest Los Combinacion 75 milionów, potem jest Quesadilla Crocodila 360, 36 milionów na sekundę i jest tu Capitano Moby 160 milionów i uwaga, La Taco Combinacion 1.2 biliona. I to sobie rozdamy na 100 like. Albo nie, na 1000, na 1000 like. Capitano Moby rozdamy na 100 like.